Czy ostroga piętowa boli? Otóż sama ostroga piętowa jest obrazem radiologicznym i to nie jest tak, że to jest rodzaj szpikulca, na którym chodzimy i który boli. Tak naprawdę to, co nas boli, to jest zapalenie rozcięgna podeszwowego, które jest strukturą włóknistą, która pokrywa nam całą podeszwę stopy. I ból, który się pojawia, ból rano, jak wstajemy z łóżka, ból od spodu o charakterze kłującym, nie jest tak naprawdę objawem tego, że ten szpikulec, który widzimy często na zdjęciach, nam gdzieś coś drażni. Tak naprawdę to, co boli, to jest proces zapalny, który lokalizuje się w okolicy właśnie tego szpikulca, czyli sam szpikulec nie boli. To, co boli, to zapalenie rozcięgna podeszwowego, czyli struktury wokół tego kolca. A kolec jest tylko objawem radiologicznym, czyli czymś, co powstaje na skutek zapalenia.